Po długich rozmowach, ale to tylko i wyłącznie związane jest z prawodawstwem na terenie naszego kraju, a nie działalnością GZM-u, udało nam się podpisać porozumienie o akceptacji, o wykorzystywaniu biletów terminowych w godzinach nocnych, gdy obowiązuje u nas właśnie za pomocą busików transport w Sosnowcu, transport na zlecenie. To forma, którą wprowadziliśmy, transportu nocnego, którą wprowadziliśmy parę lat temu, żeby optymalizować wydatki ponoszone na komunikację miejską. Na początku te busy jeździły tylko i wyłącznie po liniach jednego tramwaju, po linii 27, 26, później do tego dołączył. Dzisiaj tak naprawdę jest sieciowana duża część miasta i można w ramach 100 wirtualnych przystanków i aplikacji korzystać z tego transportu, przemieszczać się po naszym mieście między godziną 5 a między 23 a 5. I tak jak powiedziałem, do tej pory trzeba było tylko i wyłącznie indywidualnie wykupywać bilet, opłacać ten transport. Od najbliższego czasu wprowadzamy możliwość korzystania z tych biletów okresowych na terenie miasta Sosnowca.
Zależy nam na tym, żeby te rozwiązanie, które spotkało się z dużym zainteresowaniem i akceptacją społeczną, było jednak w jakiś sposób związane z transportem publicznym, stąd decyzja, by bilety długookresowe, które są wystawiane przez Górnośląską Zagłębiowską Metropolię, by te bilety były honorowane właśnie w przewozach na zlecenie w Sosnowcu. Mam nadzieję, że to również pomoże wszystkim korzystającym z transportu publicznego, żeby z tej usługi korzystać w mieście w Sosnowcu, ale mamy również plany, by taki transport wdrażać w innych miastach Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. To rozwiązanie naprawdę się sprawdza tam, gdzie nie są duże potoki pasażerskie, zwłaszcza w godzinach nocnych. Jest to transport naprawdę bezpieczny, często dla osób, kobiet, dzieci są w stanie te autobusy podwieźć blisko praktycznie domu. Tak więc ten fakt, że nie jest to niestety elementem transportu publicznego, nie przeszkadza nam trochę, chociaż będziemy na pewno wspólnie apelować o zmianę przepisów, by takie rozwiązania również były dostępne i mogły być organizowane przez organizatorów transportu publicznego na terenie miast i terenie Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.